Mam strzałę.
A więc siemaneczko, tutaj Frikil Polska, jest ze mną Ciastek.pl i Kapitan Borówka und de zdrajca z ostatniego odcinka. Zdrajca, ale wybaczyłem mu tej zdrady. Dobra, nie wziąłem Super Kobla, no pięknie. A to będzie kolejny unboxing Super... Ej!
No, to się na przykopłem.
Wiem, unboxing Super Kobla.
Ej, ja jestem zdrajcą.
Nie! Nie! Maciek jest zdrajcą! Otworzymy Super Kobla
Pan się śmieje.
przy grobie Maćka zdrajcy.
Marcin, to pan śmieje.
Gówno. Mega gówno.
Siema.
Jeszcze gorsze gówno. Ej! Kolejne gówno. Kowadło! Nareszcie coś lepszego, ale dobra.
Ja nie jestem przy tym, to nie rzucaj.
Chyba stoniarka. Stoniarka?
Tak, nie rzucaj. Kill.
O, nice!
No. Ocean.
Kolejne gówno jak zwykle.
Ej, a...
Kolejne mega gówno. Nie, Maciek zdrajca przy kamikaze.pl. Słabe.
René? No.
Siodło!
Tylko
Kolejne siodło do kolekcji.
Nie, bo też nie.
Ile nagrywamy? Taki długi pora, taki długi pack opening, kurna.
Co mamy?
Nie, musimy nagrać
Co mamy? Co mamy?
nasze klubki, nasze super klubki. Dobra.
Tam wejść normalnie.
<coughs> Kto tutaj jest?
Może urosłam.
A, Gronio. Lel.
Dobra, już będziemy mieli niedługo melona i to nasza farma jest, tylko się jest nie.
A co tutaj robiliście?
O właśnie, mamy powiększyć.
Farma grzybków. Wow. Ej, zniszczyłem prawie melona, ale dobra.
Kapitan Borówka, co ty robisz? Aha.
Mogę połączyć? Mam nadzieję, że mogę już połączyć kilo. Mam nadzieję, że...
To my powiększamy to.
O, a... Ej, a jakbym połączył ostrość z ostrością, to bym miał lepiej, to bym miał coś lepszego?
Ej, to jest coś. Ej, to są jakieś grzybki.
Uuu. <coughs> Ej, mam mieczyk o ostrość.
Rozmnożymy się.
A co trzeba było, żeby ciemno być, żeby złoci być?
Na stronie właśnie. Dlatego tam jest ciemno.
Aha.
Ej, mam mieczyk ostrość 3 i odrzut 1.
Dobra, to zrobimy tu dalej.
Ja tutaj robię na zasadzie.
Ale na razie, bo my mamy tylko wejść.
A dacie mi jakieś itemy?
Nie.
Ja mogę dać żelazo. Dobra. To zbierz sobie te swoje stare spodenki żelazne czy coś. Dobra. O, dzięki. Wyłączaj się zdążyłem, bo ja mam sobie dziecko wyenchantowane. A miałem diaksowe, ale dobra.
Robimy kolejny miecz. Kolejny. Ej, nie mam lewa, fuck. Dobra. Chcę zabić krówkę.
Nie dać
<coughs> Dobra.
Coś tak słabo.
To będzie ten jak to. Co by zrobić jeszcze w tym odcinku? Kolejny odcinek z hardcorem. Chciałbym to porobić. Co? A, dobra, już nic. Co tam, Remek, robisz?
Znowu się
Wiem, bo nagrywam i to nie podziałało. A, farma kaktusów, dobra.
A później wbijamy razem na minigame?
Nie.
No. No chodź tak na park.
Maciek zdrajca.
Nie, to 11.
Mówi każdemu, żeby wbił na coś innego.
Tak. Bo kaktusów na razie nie potrzebujemy.
No właśnie, wszyscy tam nie są żaden to potrzebne.
O, zrobię jeszcze TNT.
Później na farmę małe zrobię.
TNT się robi. Nie jak to wygląda. Ale lol, nie wiem jak to było.
Remington, przyniesiesz mi trochę tego swojego stołna?
Remington, mam stack TNT.
Stołna, nie kobla, tylko stołna. Bo to się też przyda.
Robię event z TNT. Tu, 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 tu.
100%.
Event TNT. Tu, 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 tu.
Czym ty to rzucasz?
TNT!
To sobie
Event. Robię event z TNT. Uuu, ale się fajnie rzuca.
O, krowy, mam krowy!
O, brawo!
O, brawo! Maciek zdrajca znalazł krowy egoistki, założę się.
Krasnolda.
Idę se poszukam konia chyba.
Dobrze.
Bez skojarzeń oczywiście.
Dobra, już sam wezmę sobie tego stołu.
Zrobię eventa z kopania kobla. Niedługo.
Już sobie wziąłem.
Pokopię kobla i kończymy odcinek z hardcora, który trwał dosłownie 6 minut.
Weź ktoś
Kolejny filmik, króciutki i dupniutki i słaby.
Nie.
Nie powiem tego słowa, bo to było beznadziejne. Uuu.
Jeszcze.
To był lekki lag. LOL, jakie szumy, LOL! Dobra, uciszyły się. <coughs>
No.
Krówka urosła!
Dobra, jedna skóra.
Skąd wy mieliście takie?
Wiem, że to nie jest aż tak dużo, ale wiesz.
No, który level max? <coughs> Ej, ej no, ej no, ej no, ej. No, wow. <coughs> Więc zakończymy przy grobie kamikaze.pl dzisiejszy odcinek.
Dobra, jakoś parkour.
Był ze mną Groniu, Kapitan Borówka i Maciek Zdrajca. Kończymy ten odcinek. 8 minuta. Nara. Nie wiem dlaczego bez skina, ale ten serwer ma jakieś bugi bez skina. Dobra, nara.